W jaki sposób trenujesz na siłowni? Pewnie znając życie, większość z Was opiera swoje treningi w głównej mierze na ideologii kulturystycznej, czyli na ćwiczeniach izolacyjnych wykonywanych na maszynach. Ewentualnie pewnie trochę mniejsza ilość osób wykonuje ćwiczenia tak zwane wielostawowe, czyli martwe ciągi, wyciskanie oraz przysiad ze sztangą na plecach, z którymi możemy spotkać się w trójboju. Jednak czy to jest wszystko, co siłownia ma dla nas do zaoferowania? Czy na tym kończy się tak szeroki arsenał siłowniany? Bo w dzisiejszych czasach siłownia jest opanowana przez pewnego rodzaju plagę. Plagę branży fitness. I ludzie nie są w stanie już pomyśleć w żaden sposób kreatywnie. Oni nie są w stanie pomyśleć samemu. Każdy musi skonsultować wszystko z każdym. Dlatego ja bardzo często dostaję takie pytania jak na przykład, czy powinienem siadać szerzej czy węziej? Czy powinienem siadać płycej czy głębiej? Czy powinienem złapać sztangę węziej, szerzej? Czy powinienem mieć mniejszy, większy mostek? Czy powinienem na ławce dotykać stopami całymi ziemi, czy tylko trzymać się na palcach? I na te wszystkie pytania chciałbym Ci opowiedzieć w ten sam sposób. Czyli po prostu to sprawdź. Bo to, co u jednej osoby zadziała, może się u drugiej kompletnie nie sprawdzić. I na odwrót, to, co u drugiej osoby zadziała, może u ciebie stać się rzeczą, która będzie blokowała twój progres. I tutaj mam dla was historię z mojego życia, bo kiedy jeszcze trenowałem trójbój, no to byłem uczony siadać bardzo szeroko, żeby moje rozstawienie stóp było szerokie w taki sposób, żebym tylko usiadł, zaliczył przysiad i żeby to był koniec moich problemów. Jednak właśnie okazało się, że to był dopiero ich początek, bo zatrzymałem się w pewnym momencie na jednym ciężarze i nie byłem w stanie sprogresować więcej. I okazało się po prostu, że to moja technika jest tutaj winowajcą, że moje ciało nie zostało stworzone w taki sposób, aby siadać tym upośledzonym ruchem. Teraz zamiast siadać szeroko low barem, trójbojowo, siadam high barem i od razu mój przysiad eksplodował do góry. Od razu z niekomfortowego ruchu jest on jednym z przyjemniejszych, który wykonuję na siłowni. Wszystko dlatego, że przestałem się słuchać ludzi dookoła i zacząłem sprawdzać wszystko na sobie, bo tak jak z dietą i większością rzeczy w naszym życiu. Trening jest bardzo indywidualny, a zwłaszcza technika. Dlatego przestań ciągle się pytać ludzi, czy musisz zakładać pas, czy musisz zakładać neopreny i samemu się zastanawiać, czy musisz to robić, bo inni tak robią. Po prostu to zrób i sprawdź, czy dla ciebie się to sprawdza i czy dla ciebie to działa. Jeżeli nie, to po prostu tego nie rób. I teraz chciałbym przejść do indywidualizmu treningowego. O co mi tutaj chodzi? Mogę się założyć, że jeżeli spojrzysz na większość osób na swojej siłowni, to 90% z nich trenuje po prostu kulturystykę. Oni nie mają jakiegoś innego celu, tylko po prostu przychodzą tam potrenować.
Jednak czy ty też chcesz taki być? Czy ty też chcesz trenować tak jak wszyscy, tak jak dyktuje nam branża fitness? Bo jeżeli teraz nie spojrzymy na większość influencerów, to właśnie promują oni trening najzwyczajniej kulturystyczny, mimo faktu, że nie mają oni z kulturystyką nic wspólnego. Jednak co się stanie, jeżeli cofniemy się 100 lat wstecz? To dominującą stroną siłowni było trenowanie pod siłę, pod różnego rodzaju wyczyny siłowe, a nie tylko i wyłącznie po to, żeby pomachać i odbębnić swój trening. Bo jasne, jeżeli ktoś jest kulturystą, nieważne czy amatorskim, czy profesjonalnym, to on ma swoje cele i faktycznie je realizuje, robiąc trening kulturystyczny. Teraz siłownia została sprowadzona do jednego bardzo prostego schematu, a trening siłowy i możliwości naszego ciała są naprawdę bardzo obszerne i ogromne. I jest to krzywdzące po prostu dla ludzi, przez to, że wszystko zostało sprowadzone do tylko i wyłącznie izolacji i maszyn. Bo ciężko jest teraz komukolwiek przetłumaczyć, że wcale nie jest on tak zdrowy, jak myśli, że nie ma on takiego fit lifestyle'u, kiedy jego dieta jest ograniczona w głównej mierze na białku i dobiciu tylko i wyłącznie białka, a jego trening opiera się w głównej mierze na pomachaniu lekko na paru maszynach i pójściu do domu. I tutaj mam dla Ciebie scenariusz. Wyobraź sobie, że wchodzisz na siłownię, a tam ktoś wykonuje martwe ciągi. Jeżeli sztanga jest z przodu i jest to martwy ciąg klasyczny czy sumo, to nawet nie pomyślisz dwa razy, co on robi, nawet nie zwrócisz na niego uwagi. Jednak kiedy ta sama sztanga zostałaby ustawiona za jego plecami, za kostkami, albo pomiędzy jego nogami, albo jeszcze lepiej, złapałby tą sztangę w zerchera, to od razu zacząłbyś zadawać sobie pytania. Co on robi? Po co on tak ćwiczy? Czy on nie wie, jak wykonać martwy ciąg? Czy on nie wie, że ten ruch jest niebezpieczny? Czy on nie wie, że zaokrąglenie w plecu od razu doprowadzi do kontuzji? I tutaj właśnie mam problem, bo przez mainstream umarły jakiekolwiek wariacje i kreatywność w naszym treningu. Bo jeżeli ktoś wykonuje klasyczny martwy ciąg, to wszystko jest w porządku, ale jeżeli ktoś wykona jego inną, w cudzysłowie teraz dziwną, niekonwencjonalną wariację, to od razu jest wytykany palcami. Oczywiście w cudzysłowie. I tutaj łącząc się trochę z pierwszym punktem, jeżeli coś Cię ciekawi, jakakolwiek wariacja jakiegokolwiek ćwiczenia, jeżeli ciekawi Cię po prostu, dlaczego ktoś wykonuje martwy ciąg za plecami, to po prostu to zrób. Po prostu spróbuj i gwarantuję Ci, że te ruchy mają jakieś zastosowanie. W moim przypadku moim głównym celem treningowym jest zwiększenie czystej, brutalnej siły w przełożeniu na zapasy. I zwykłe martwe ciągi nie są w stanie zbudować siły w takich ruchach, w jakich potrzebuję. Bo mogę Ci zagwarantować, że przez 99% czasu, kiedy jestem w walce z kimś, mój plec nie jest w prostej i neutralnej pozycji. Nie mam idealnej dźwigni, dzięki której mogę wciągnąć martwy ciąg. Tylko muszę się zgarbić. Plecy w zapasach i generalnie różnych sportach są stworzone po to, aby się zaokrąglać i żebyśmy ich używali. A teraz co? Jeżeli ktoś zaokrągli plec, wykonując nawet Jefferson curl, to od razu jest wytykany palcami i patrzymy na niego jak na idiotę, który nie wie, że nie wolno tak robić. Więc po prostu trenuj tak, jak ty potrzebujesz, a nie tak, jak jest dyktowane przez środowisko dookoła ciebie. Bo co z tego, że ludzie będą patrzeć się na ciebie i zastanawiać się, co ty robisz, kiedy masz sztangę pomiędzy nogami i wciągasz ją z wielkim garbem na plecach, skoro później ma to przełożenie na twoim faktycznym celu i na faktycznych treningach, bo czysta siła ma ogromne przełożenie w sztukach walk, zwłaszcza właśnie w takich sportach jak zapasy, bo to właśnie dzięki tej czystej sile, mimo mojego bardzo krótkiego stażu w sztukach walk, jestem w stanie posparować się z zawodnikami, a nawet mistrzami kraju, od których w innym wypadku dostałbym wpierdol w jakieś 3 sekundy. Czy zawodnik lepszy technicznie wygra? Zazwyczaj tak. Jednak oczywiście najlepszym połączeniem jest genialna technika oraz brutalna siła. Wtedy praktycznie zawsze mamy zwycięstwo. I tutaj właśnie chciałbym przejść do kolejnego problemu, z którym bardzo często spotykam się właśnie na siłowni. A mianowicie jest to traktowanie siłowni nie jako siłownia. I o co mi tutaj chodzi? Wyobraź sobie, że trenujesz boks i masz treningi 5 razy w tygodniu, a do tego 3 razy chodzisz na siłownię. I co robisz na tej siłowni? Znowu trenujesz boks. I czy ma to jakiekolwiek przełożenie? Czemu trenujesz technikę na siłowni, skoro robisz to już tonę razy na treningach? Czy siłownia nie jest po to, aby właśnie zwiększać twoją siłę? Czy ona nie jest pewnego rodzaju uzupełnieniem w twoich treningach? To samo ma się piłkarzy, koszykarzy, czy właśnie innego rodzaju atletów. Po co chodzicie na siłownię? Żeby realizować upośledzoną wersję techniki, którą i tak realizujecie na swoim oryginalnym sporcie. O co mi tutaj chodzi? Właśnie dlaczego piłkarze, mimo tony treningów w tygodniu, chodzą jeszcze na siłownię i rozkładają drabinki czy płotki i robią przeskoki, kiwania i tak dalej, zamiast po prostu zwiększyć siłę w swojej nodze. Powszechnie wiadomym jest, że atleci, którzy trenują siłowo, dominują w swoich dziedzinach. Na przykład Usain Bolt trenuje czysto siłowo, czy inni sprinterzy, atleci tacy jak pływacy, czy właśnie osoby trenujące sztuki walk. Oni wszyscy po prostu trenują czystą siłę, która przekłada im się w ich odpowiednim sporcie. I w jaki sposób ty chcesz rozwinąć swoją siłę, robiąc na kolejnym treningu skoki przez płotki?
Siłownia powinna właśnie służyć do tego, aby była ona uzupełnieniem w rozbudowaniu siły. Czy jasne, jeżeli jakaś twoja technika kuleje, czy możesz ją dopracowywać na siłowni? Oczywiście, że tak. Ja również tak robię. Jednak po prostu chcę ci przekazać, abyś siłownię traktował jako możliwość do rozbudowania swojej siły, a nie jako kolejny trening, gdzie po prostu robisz upośledzoną wersję tego, co robisz na swoich oryginalnych treningach. Bo jest bardzo dużo takich osób, które trenują właśnie na przykład boks i co z tego, że mają treningi boksu 7 razy nawet w tygodniu i do tego mają dopisaną siłkę. Skoro na tej siłowni robią dokładnie to samo, co na tych treningach boksu, tylko bez partnera, bez trenera i upośledzają się tylko dalej w tej swojej drodze. Pamiętajmy, że panuje też okropnie głupie i błędne przekonanie, że trening siłowy cię spowalnia i upośledza twoje ruchy. To ma tylko i wyłącznie jakiś cień prawdy w sobie, kiedy odpuściłbyś całkowicie swoje oryginalne treningi. Kiedy trenując boks, odpuściłbyś treningi boksu i zacząłbyś trenować tylko na siłowni. Czy wtedy staniesz się wolniejszy? Oczywiście, że tak, bo po prostu nie trenujesz swojej oryginalnej dyscypliny. Czy dlatego osoby trenujące tylko na siłowni są powolne, obolałe i pospinane? Oczywiście, że tak, bo nie robią nic innego. Jednak siłownia sama w sobie nie upośledza twoich ruchów. Jeżeli potrafisz z niej korzystać odpowiednio, to będzie ona tylko i wyłącznie potężnym narzędziem w twoim arsenale, a nie kulą u nogi. Pamiętajmy, że w większości sportów zawodnik, który będzie miał po prostu większą siłę, na przykład w nodze, przy graniu właśnie w koszykówkę czy w piłkę nożną, albo w ręce właśnie w boksie, w Muay Thai czy innego rodzaju sportach kontaktowych, będzie on po prostu dominował. Dlatego jako zawodnik jakiegokolwiek sportu nie bój się siły. Wiem, że może twój trener starej daty może ci tak mówić, ale jest to dawno temu obalone, że trening siłowy cię nie spowolni. Jednak podsumowując, co chciałbym, żebyś wyniósł z tego filmu? Po pierwsze, nie bój się testować nowych rzeczy. Nie musisz się pytać o radę twojego ulubionego influencera, czy możesz tak robić. Po prostu to zrób. Co z tego, że twoi znajomi i wszyscy ludzie dookoła będą się zastanawiać i ciebie wyśmiewać. Jeżeli to działa dla ciebie, to kiedy będziesz osiągał swoje efekty, to wtedy to automatycznie zamknie im po prostu mordy. Kolejną rzeczą jest nie bycie przestraszonym przed nowymi wariacjami ćwiczeń oraz nowymi płaszczyznami i ruchami. Twoje ciało będzie potrzebowało takiego treningu, pod jaki cel i jaką dyscyplinę trenujesz. Dyscyplina, którą ja trenuję, po prostu wymaga ode mnie, abym mógł wykorzystać swoją siłę, nawet kiedy mój kręgosłup jest zaokrąglony, nawet kiedy jestem zwinięty w kulkę, tak, że moje ręce Są w stanie wygenerować siłę nawet kiedy nie mają idealnego ruchu. Po prostu trenuj pod swoją dyscyplinę. Czy kiedy trenujesz boks, będziesz miał o wiele więcej ruchów, które będą budowały ci siłę w barkach i plecach, niżeli normalna osoba? Oczywiście, że tak. Czy nie będziesz wtedy wykonywał wyciskania? Bardzo możliwe. I tak samo, kiedy trenujesz wspinaczkę, będziesz o wiele bardziej trenował swoje plecy, chwyt i innego rodzaju mięśnie, których nie trenują zwyczajni ludzie, którzy chodzą na siłownię bez celu. I ostatnią rzeczą, abyś na siłowni jako sportowiec czy atleta zaczął trenować siłowo, a nie dokładał sobie kolejny trening techniki, który w sumie tylko cię upośledzi, bo jest po prostu gorszą wersją treningu, który wykonujesz normalnie. I to w sumie wszystko z tego chaotycznego materiału. Jeżeli z czegoś nie dopowiedziałem albo wy macie jakieś wątpliwości, to napiszcie mi to w komentarzach, a ja chętnie na to odpowiem. Do zobaczenia.